Przewiązanie się przez stanowisko zjazdowe to jedna z podstawowych umiejętności, jakie powinien nabyć każdy wspinacz. Na większości polskich dróg wspinaczkowych, w naszych polskich skałach, znajdziecie takie oto stanowisko zbudowane z łańcucha i na końcu jest kolucho, przez które się przewiązujemy. Ponieważ tego kolucha nie można otworzyć, a trzeba jakoś znaleźć się po drugiej stronie tego kolucha, to należy, będąc wysoko nad ziemią, zrobić pewną operację sprzętową w bezpieczny i skuteczny sposób. Ja mam na imię Bartek, jestem instruktorem wspinaczki i dzisiaj pokażę Wam sposób na przewiązanie się przez stanowisko zjazdowe, które mało kto zna. Zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zawsze zrobić, jest zrobienie wpinki, czyli wpięcie liny w ekspres, tak abyśmy mieli tutaj ciągłość asekuracji i już nie spadli z tego miejsca z nad ekspresa, z nad ostatniego przelotu. Kolejną rzeczą, jaką robimy, bierzemy drugi ekspres, podczepiamy do pierwszego i podczepiamy siebie, czyli wpinamy ten ekspres w łącznik, tak żeby można nam było tutaj wygodnie zawisnąć. Następnie chwytamy linę od ósemki, wyciągamy kawałek, składamy linę na pół i potem linę przełożoną na pół przekładamy przez kolucho zjazdowe. I przeciągamy tej liny tyle, abyśmy na końcu mogli zrobić kluczkę. Starajmy się, aby to oczko było jak najmniejsze. I za pomocą karabinka z blokadą, przeważnie będzie to HMS, łączymy tą linę z kluczką, zakręcamy blokadę. Teraz spokojnie możemy się odwiązać od naszej ósemki i przeciągamy rozwiązany koniec na drugą stronę. Tym sposobem znaleźliśmy się po drugiej stronie kolucha i jesteśmy połączeni kluczką z karabinkiem, z blokadą. Możemy teraz poprosić partnera o blok. I w momencie, kiedy wisimy już na bloku, sprawdziliśmy sobie, że mamy dobrze linę przewiązaną. Wisimy na linie, partner trzyma linę na dole. Możemy sobie zlikwidować tutaj te ekspresy. Najczęściej zostawimy sobie też ekspres kierunkowy, aby wygodnie zbierać ekspresy, które są pod nami, i prosimy dół. Zapewne wielu Was teraz drapie się po głowie, czy to jest na pewno poprawna technika, bo przecież wielu z Was było na kursach wspinaczkowych, uczyliście się pod okiem instruktora i instruktor pokazywał całkiem inny sposób przewiązywania. Powinniście więc wiedzieć, że sposobów przewiązywania jest wiele.
W zależności od tego, jakie mamy stanowisko, w jakim kraju jesteśmy, bo na przykład w Stanach bardzo często można spotkać dwa ringi z osobnymi łańcuchami, które wiszą, tam to też się trochę inaczej robi. Sposób, który Wam teraz pokazałem, to jest tak zwany sposób Petzla, rekomendowany przez tą firmę, która jest liderem na rynku sprzętu wspinaczkowego. Sposób już od dawna znany. Różni się nieco, jak widzieliście, od tej metody propagowanej przez PZA, która uważam właśnie jest taką podstawową, którą powinniśmy umieć, bardzo uniwersalną metodą. Jeżeli mamy już ją dobrze obcykaną, to możemy sobie poszerzyć naszą wiedzę, nauczyć się tej metody, ponieważ jak widzicie, ta metoda jest troszeczkę szybsza. Nie trzeba się tutaj ponownie dowiązywać ósemką, tak jak w przypadku metody PZA. Możemy tutaj zaoszczędzić sobie trochę czasu. No i trzeba też mieć na uwadze, że ta operacja ponownego przywiązywania się i odwiązywania od tej zabezpieczającej kluczki jest też potencjalnie narażona na ryzyko. Jednak metoda PZA jest dużo bardziej uniwersalna, ponieważ czasem możemy mieć stanowiska, gdzie nie będziemy mogli przełożyć naszej liny złożonej na pół, ponieważ ten punkt będzie za mały, lub będziemy mieli tylko dwa ringi wklejone, przez które też nie będzie można przełożyć liny, bo dodatkowo będzie nam jeszcze sprzęt w tych ringach, lub na przykład kiedy wycofujemy się z niepewnego punktu, czyli na przykład zjeżdżamy w połowie drogi, możemy się wtedy przewiązać przez ringa i tak samo opuścić i wtedy to już na pewno nie damy rady złożyć tej liny na pół. Więc metoda Petzla jest bardzo fajną alternatywą, dość mocno rozpowszechnioną w innych krajach, uważana za metodę szybką, bezpieczną. Jaki tutaj minus tej metody? Zostaje nam taki kawał liny, która sobie wisi, dynda, potencjalnie mogłaby się gdzieś zahaczyć, stworzyć jakiś dodatkowy problem. Poza tym jest po prostu nieelegancka. Ja osobiście więcej minusów tej metody nie widzę. Firma Petzl w swoich materiałach instruktażowych zaleca przy przywiązywaniu się dopięcie lonżą Connect Adjust do stanowiska, dociągnięcie się, wtedy przełożenie tego będąc na lonży, ale raczej moim zdaniem to jest taki chwyt marketingowy, żeby jak najwięcej sprzedać tej lonży, która i tak jest świetna i tak warto ją kupić, ale myślę, że jednak ten sposób nie jest tutaj za dobry, ponieważ musielibyśmy wspinać się z gotową lonżą, co uznawane jest za błąd. Gotowa lonża może się potencjalnie zahaczyć podczas odpadnięcia, może się wpiąć w różne punkty. Jest to niepotrzebne dodatkowe ryzyko. Poza tym trzeba taką lonżę posiadać. Czy to byłby Connect Adjust, czy to byłaby zwykła lonża, taka z taśmy, no to musimy po pierwsze ją mieć, zmontować, wspinać się z nią, co nie jest za bardzo rozsądne.
No i wpinając od razu, niektórzy mogą powiedzieć, że jakby wtedy droga jest niezaliczona, że trzeba zawsze wykonać tą ostatnią wpinkę. To już tutaj kwestia bardziej etyczna. Natomiast ja osobiście myślę, że jednak wrzucenie tego ekspresa i zrobienie wpinki jest jednak lepszym rozwiązaniem niż szukanie tutaj lonży, otwieranie zamka, wpinanie się. A tak wystarczy nam standardowy zestaw do przewiązania się, czyli dwa ekspresy, jeden karabinek z blokadą zamka i gotowe. Zachęcam, żebyście podzielili się w komentarzu swoimi doświadczeniami, którą z metod wolicie, czy znaliście tą metodę, która dla Was lepiej się sprawdza, a może znacie inną fajną metodę, która równie dobrze się sprawdza i jest bezpieczna. Zachęcam do dyskusji w sekcji komentarzy. Jeżeli podobał się filmik, zachęcam, żebyście zostawili łapkę, suba, jeżeli chcecie takich filmów więcej, to też motywuje mnie do dalszej pracy i dzięki temu kanał się rozwija. A tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!